Ciao! <laughs> Tutaj po mojej prawicy na wysokościach Paweł Paulus Mazur.
Tout en haut de la ville, depuis 3 ans.
Informujące pasażerów o tym, informacyjne, informujące pasażerów o tym, kiedy, informujące pasażerów o tym, kiedy pojawi... Nie, coś tutaj. Informujące pasażerów o tym, kiedy.
Nie wiem, to samo z problem, słowo problem kiedyś mnie rozwaliło.
<laughs> Pasażerów. Coś jest nie tak z pasażerów?
No tak. Nie,
Elektroniczne tablice informacyjne informujące pasażerów o tym, kiedy... <laughs> Pasażerów, pasażerów. Informujące pasażerów, informujące pasażerów, informujące pasażerów.
Dobra, jak jest
À deux pas d'un ciel tout.
Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning.
Jej, już jutro odbędzie się posiedzenie. Uuu.
Good morning.
Radio nadzorcze. Dzień dobry, Agnieszka Adamek, witam Państwa bardzo serdecznie. <laughs> Widziałeś to?
Jaka
Nie na maksa. Witam i zapraszam na serwis informacyjny telewizji A.
A, jeszcze raz.
Dzień dobry, Agnieszka Adamek. Dzisiaj 14 lipca, poniedziałek. Dzień dobry, Agnieszka Adamek. Dzisiaj 14 lipca, poniedziałek. Zapraszam na serwis informacyjny telewizji. Dobra, jeszcze raz. Może się uśmiechnę nawet, co? Przez 2 dni trwał festiwal Aleja Gwiazd Sportu. W dniach 12-13 lipca w gminie... Dzień dobry, Agnieszka Adamek, a to serwis informacyjny telewizji EJA. Dzisiaj piątek, 11 lipca.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking Uncle Fucker.
Ej, ciszej tam!
You're an Uncle Fucker.
Nie mam nic między zębami?
Uncle's quite like you.
Shut your fucking face, Uncle Fucker.
Dobra.
Polska! Polska!
Nie drzyj się tutaj, kubku. Piłkarze Lechii Gdańsk na zgrupowaniu w Gronkach. <laughs> We Wronkach.
Ja witam panią bardzo serdecznie.
Witam.
Proszę tak nie robić, to jest na żywo.
Idź, Krysiaku już. Co mam z tym innego zrobić, no?